Hejka, tu Radiusz. Zaczynamy dzień kwarantanny drugi na imprezie Fajnie się składa. Proszę określić w skali od zera do dziesięciu swoje samopoczucie. Okej, to trochę nie ta bajka, ale generalnie tak. Za pół godziny startujemy z drugim dniem Fajnie się składa. Natomiast ja chciałbym y, opowiedzieć o jednym y, fakcie, który miał wczoraj miejsce, y, w jednym zdarzeniu i troszeczkę y, y, wam tutaj y, dokręcić, y, że tak powiem, może nie czwarty odcinek, ale y, odcinek trzy, jedna, druga, jeżeli chodzi o te figurki tutaj, y, które mam też, prezentuję wam tutaj y, z kosmicznych jaj. Bo generalnie y, podszedł tutaj wczoraj jeden wystawca, y, za chwileczkę może na koniec filmu do niego też podejdziemy, porozmawiamy. Natomiast podszedł i powiedział, no fajne te figurki z tych kosmicznych jaj, ale halo, halo, ten e, Lord Hełmofon to powinien być niższy, on jest równy jak te figurki. Słuchajcie, myślę, że znajdziemy na to rozwiązanie. Tu jest sporo stoisk z nóżkami. Najfajniejsze będą te nóżki chyba tego od Harry Pottera takie i od Czarnej Pantery, takie trzy czwarte. Jest Damian z Klockowym Imperium. Zobaczmy, czy tam niego takich nóżek nie dostanę i zrobimy sobie taką małą modyfikację może tego Lorda Hełmofona. Okej.
Stoisko Damiana, czyli Klockowe Imperium, jest po drugiej stronie hali, także tutaj musimy pożegnać na chwilę moje e, skromne tutaj trzy gablotki i przemieścić się. Przy okazji zobaczymy, jak to wyglądało przed rozpoczęciem drugiego dnia. O, tutaj mózg całej operacji pod nazwą Fajnie się składa. Co dalej? No, tutaj mamy Premofora. E, idźmy dalej, zbliżamy się. Do tego pana pewnie e, kojarzycie. Mamy tu stoisko Klockowego Imperium. Tutaj tych panów, którzy grzebią w tych klocuszkach, też pewnie kojarzycie. Właściciela nie ma, ale o, widzę go tam w tle stoi. Zaraz go zawołamy, podejdzie. Natomiast w międzyczasie zobaczmy, co on tutaj ma z Gwiezdnych Wojen. No, pierwsza ta najdroższa Ahsoka. No jest, jest parę, parę perełek by się tutaj znalazło z Gwiezdnych Wojen. O, tutaj mamy Jedi Knighta, to S W zero pięć zero zero. No, całkiem, całkiem fajne rzeczy do kupienia u Damiana. Natomiast dobra, ja przyszedłem po nóżki. E, gablotka z nóżkami jest. E, szukamy czarnych, krótkich nóżek. E, tutaj coś w rogu leży. E, czy tylko kwestia, czy to są te krótkie, krótkie, czy to są te trzy czwarte. E, szybki look na te nóżki. Z boku będzie dobrze. Tak, to są, to są dokładnie te trzy czwarte od Harry Pottera. Także e, zaraz je tutaj e, przytulimy. Tak, mam, są te nóżki.
O, jest właściciel. A tych panów, tych panów pewnie też poznajecie.
Był okej,
Damian, ja te nóżki sobie pożyczyłem. Potem się rozliczymy, podejdę na spokojnie.
Dobra, żaden problem. Zapiszę ci na zeszyt.
Dobra, zapisz mnie na zeszyt. <laughs>
No i wracam do siebie. Ponownie tutaj możecie znanych i lubianych sobie obejrzeć. O, to najbardziej zwariowany wystawca na całej imprezie, twórca własnych mikseli. <laughs> Eee, tutaj ponownie mamy szefostwo. Dobra, mamy moje stoisko, mamy czarne nóżki. W wolnej chwili e, spróbuję zrobić z tego komplet. Natomiast tutaj jeszcze ostatni look na halę. Tutaj zobaczyć można, kto się tutaj y, przechadza. A już za chwilę zaczyna się drugi dzień imprezy, otwarcie bram. Jak będę miał tylko jakąś chwilę, to spróbuję dla Was te nóżki połączyć.
Dobra, słuchajcie, ja mam minutkę wolnego, akurat trwa przerwa między prelekcjami, więc na szybko podmienię te nóżki w tym Lordzie Hełmofonie. Ok, tak to wyglądało z normalnymi długimi nogami. Wkładamy te krótkie nogi trzy czwarte od Harry Pottera, które mamy z Klockowego Imperium od Damiana. No i tak się prezentuje ten Lord Hełmofon w krótkich nóżkach. Wzrostowo zaraz zobaczymy, jak to w całej gablotce będzie wyglądało. Ok, czyli mamy te trzy figurki. No, Lord Hełmofon jest teraz zdecydowanie niższy. Bardzo fajnie się prezentuje w porównaniu do tych dwóch pozostałych figurek z kosmicznych jaj. Ok, może odwiedzimy jeszcze teraz pomysłodawcę tego skrócenia Lorda Hełmofona.
A tu mamy stoisko z wystawą prac Bartosza Sasińskiego, czyli pomysłodawcy krótkich nóżek Lorda Hełmofona, a to i oto sam Bartosz Sasiński. A ja, słuchajcie, powoli już chciałbym się pożegnać z Wami w tym szalonym odcinku na live'ie. Tu jeszcze Q R kod do prac Bartosza na Instagramie. Sorki za jakość dźwięku, ale no to wszystko na live'ie było realizowane. No i oczywiście fajnie się składa. Hejka!